Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w tę przepiękną środę, bodajże, chyba tak, tak, no. E, wrócił mój ulubiony youtuber, więc już jest dobry początek roku, bo CZUUX wrócił. Wrócił w sumie niedawno temu jeszcze, e, dawał na Instagrama, że musi sobie zrobić przerwę, coś tam, coś tam, a nagle wrócił. Wrócił i to w jego stylu, można powiedzieć, bo wrócił nagle z dziewczyną, reagując na jakieś śmieszne filmiki typu Karolek co robi, takie no... No kurde, to jest content, gdzie musisz być albo zabawny, musisz mieć jakieś żarty, albo musisz być jakiś chara- charyzmatyczny, albo nie wiem, ludzie cię jakoś muszą lubić, nie? Żeby z tobą oglądać jakieś śmieszne filmiki, tak mi się wydaje. A CZUUX, no, żadne z tych trzech rzeczy, rzeczy mi się wydaje, że nie ma i nawet nowa dziewczyna mu w sumie nie pomogła z tym. Na początku mieliśmy pięć reakcji filmów, gdzie jeden to z Doknesem, a jeden sam, czyli w sumie trzy z dziewczyną, a później otrzymaliśmy film, gdzie bardzo dużo się dowiadujemy o tym, co się z nim działo i takie prywaty typu na przykład ile sprzedał płyt.
Praca nad całą płytą. Robiłem całą płytę przez rok. Po prostu tylko używki, tylko ogarnianie szkoły i tylko płyta. Po roku pracy wydałem Tony Hawk'a, wydałem płytę. No i uwaga, moja płyta sprzedała się w trzydziestu albo czterdziestu egzemplarzach. A wytłoczyłem nakład chyba pięciu albo czterech tysięcy. To nie ukrywam, mnie trochę zdołowało, bo liczyłem na zupełnie coś innego. Zacząłem się wtedy coraz bardziej załamywać.
Tak będąc totalnie szczerym, wydaje mi się, że go po prostu odkleiło, nie? Bo jakby on, on serio myślał, że sprzeda pięć tysięcy płyt. Rozumiecie, ile to jest? To jest pięć tysięcy osób, które dość, że słucha jego muzykę, to jeszcze tak słucha i tak im się podoba, że z chęcią kupią płytę. No jest to bardzo duża odklejka z jego strony, biorąc pod uwagę, jakie miał wtedy wyniki oraz to, że w sumie nie było dużo ludzi, którzy myśleli, wow, CZUUX robi taką super piosenkę, jestem takim je-, jego wielkim fanem, tym bardziej po tym, jak on rok przerwy sobie zrobił, gdzie po prostu robił muzykę, więc jego prawdziwi fani, no, zdążyli sobie znaleźć nowego idola, tak mi się wydaje. Cały ten film wydaje mi się, że raczej chyba na plus dla niego, nie wiem, to taka trochę spowiedź jego, widać było, że chciał być po prostu szczery ze swoimi widzami, tymi przynajmniej, który, którzy zostali lub ktokolwiek, jak o nim pamięta. No i też jedna rzecz, która mi się nie podobała w sumie, to jest to, że dał Multiego na miniaturkę i, i łapkę w dół. To pokazuje, że ba- bardzo szuka atencji, co, co w sumie nie jest dobrym wyznacznikiem w momencie, gdy wracasz po tak długiej przerwie. I mówię to dlatego, że już oglądałem całość i w sumie tam ani razu o Multim chyba nie wspominał z tego, co pamiętam, ale i tak obejrzę to jeszcze raz i zobaczę, co tam jest ciekawego i się z wami tym podzielę.
Wtedy zrodziło się we mnie jakieś pragnienie zostania youtuberem. Moim głównym celem i moją główną ambicją było tak, dwie rzeczy zasadniczo. Zarabianie hajsu oraz bycie popularnym.
No to już mamy trochę odpowiedź, dlaczego to nie wypaliło, bo jeżeli główny wyznacznik to jest pieniądze oraz to, że chcesz być popularnym, To raczej to nie jest dobry motyw, żeby zacząć, tak mi się wydaje, no nie wiem, wydaje mi się, że każdy, kto zaczynał, to zazwyczaj odnosi sukces w momencie, gdy bardziej pragnie po prostu, nie wiem, dzielić się swoim dniem, nie wiem, jakąś tam ambicję bardziej czuje do samego tworzenia, niż jeżeli do pieniędzy oraz atencji, bo to jest takie potem toksyczne, co w sumie widzieliśmy w karierze Czuuxa, gdzie on robił ruchy tylko specjalnie, aby było o nim głośno, nieważne jak.
Troszkę mi odpierdoliło. W sensie, wiecie, wtedy zaczęły się tam różne przygody z moimi związkami, wtedy bardzo dużo inwestowałem w muzykę, jeździłem do Warszawy, wiecie, czerwone dywany, fajne fury, drogie apartamenty, drogie jedzenia, a to wszystko, kurde, piętnastolatek, który jeszcze niedawno, wiecie, nie wiedział, jak zagadać do dziewczyny, która mu się podobała. No i nie muszę
Tutaj to, co mówiłem, czyli spowiedź Czuuxa, gdzie przyznaje się, że faktycznie mu odwaliło od tych pieniędzy, od tego fejmu i nie tylko. Ale to, że youtuberzy w sumie jak dostają, lub influencerzy bardziej, jak dostają jakiś zastrzyk gotówki szybki, to od razu w sumie wydają. To jest akurat, to jest taki, taki przykład z pierwszej ręki, nie? Bo większość to się nawet do tego nie przyznaje.
długo we mnie utrzymywało, ja już sobie naprawdę z tym nie radziłem i zastanawiałem się, co robić. I tutaj bardzo mi pomogło moje nawrócenie. Poszedłem do spowiedzi po bardzo długim czasie. Zacząłem bardziej rozwijać moją wiarę. Zacząłem czytać Słowo Boże. Postanowiłem być dobrym człowiekiem. Postanowiłem zmienić rzeczy, które wiedziałem, że wyniszczają i prowadzą do złego. Wszystkie pokusy od siebie oddaliłem. Zacząłem być fajnym, lojalnym człowiekiem.
Tutaj jakkolwiek może minimalnie komicznie to nie zabrzmi, jak widzimy Czuuxa na ekranie i słyszymy takie słowa, to trzeba patrzeć na to obiektywnie i według mnie jako człowiek zmiana na plus jak najbardziej i w sumie nawet się cieszę z tego, że jakoś tam znalazł szczęście jakieś w swoim życiu i potrafił wyjść ze swoich problemów, bo tam mówił, że jakieś tam nałogi weszły, jakieś tam tutaj złe myśli, choroby psychiczne, no i też no niestety, jak to ładnie ująć, ym, o odejście jego bliskich, czy to znajomych, czy przyjacieli, więc to na pewno e, ba- bardzo mu zaszkodziło, jeżeli chodzi o psychę.
Wierzcie mi, że było ciężko. Wierzcie mi, że lata takiego wielkiego hejtu, takiego stresu, to wszystko, co przeżywałem na, na, za dzieciaka, tej odpowiedzialności, tej bycia na świeczniku, tego wszystkiego, mnie to strasznie zniszczyło. W dodatku
To teraz jedno wielkie pytanie, Czuux. Skoro w sumie no, bardzo ci zaszkodził internet, to jeżeli chcesz się podbudowywać jako człowiek i, i w sumie nie masz jakiegoś większego pomysłu na YouTube'a, z tego co widzimy, to po co wracasz? Tak, tak szczerze.
normalnie jestem gotowy iść do łopaty, wręcz dumnie bym to wykonywał, bo bardzo szanuję takich ludzi, którzy taką pracę robią. Ja bym był gotowy normalnie iść do pracy na etat, nie? Ja nie mam z tym żadnego problemu już jakby mi kiedyś, nie? Teraz już jest ze mną wszystko w porządku.
Więc tym bardziej, skoro jesteś gotowy na normalną pracę, pracę na etacie czy cokolwiek, to nie lepiej iść w kierunku, który cię bardzo interesuje, a nie ten, który cię wyniszczał?
Przeniosłem się teraz z powrotem tutaj na rejony, nie mieszkam z rodzicami, mieszkam teraz w Bielsku w mieszkaniu. Chcę być dobry i chcę po prostu totalnie zmienić moje rzeczy. Teraz zupełnie inne rzeczy stały się dla mnie ważne. A przy okazji, robiąc te filmy daily, mam codziennie jakiś cel i jakieś rzeczy do roboty. Mam
Okej, ale zwykła praca to też nie jest takie coś, że masz codziennie coś do roboty w sumie? Nie wiem, w sensie dbając o twoją psychę tutaj bardziej to mówię, bo Skoro jedynym twoim celem na YouTubie to były pieniądze oraz yy, fame, a przez obie rzeczy ci już odwaliło, to nie lepiej iść w drogę, gdzie dostajesz tylko pieniądze i sprawdzić, czy też ten problem się nawróci, czy nie?
Czy chcecie, czy tego nie chcecie, zacznę teraz nagrywać filmiki codziennie. I trzymajcie kciuki, że uda mi się z tego wszystkiego wyjść, że może po jakimś czasie te filmiki się rozwiną, że będę mógł z tego normalnie żyć, nie chodząc do dodatkowej pracy i tym samym sprawiać ludziom dobroć. Dobre rzeczy robić, sprawiać im przyjemność, pomagać, wspierać. Chcę założyć rodzinę, nie chcę już robić nic w życiu wbrew sobie, chcę być po prostu dobry i się nie poddawać.
No i to jest to, o czym mówiłem, nie? On wraca nie z intencją taką, że wow, super, nie wiem, chcę jakby dzielić się, chcę znów mieć grono widzów i, i super, fajnie, a on po prostu wraca z myślą o tym, że okej, w sumie YouTube łatwy pieniądz, okej, może porobię YouTube'a, może uda mi się utrzymać, nie będę musiał iść do normalnej pracy. No to w końcu możesz iść do normalnej pracy, czy nie? To jest, to jest dobre pytanie. Ale biorąc pod uwagę, jak już stara się budować y, swoją tutaj karierę ponownie na tym, że pseudo niby się rozstał ze swoją dziewczyną, którą widzieliśmy trzy razy już na reakcjach, bo mamy koniec, te tajemnice zmieniły wszystko, kropka, kropka, kropka i mamy jakby, nie wiem, ona jakieś tajemnice ukrywała przed nim czy coś, no, no taki typowy clickbait, nie? A w zawartości tego filmu w sumie obejrzę całe dziesięć minut na, przy, na przyspieszeniu i wam dam znać.
Jak ważne są dla ciebie sprawy łóżkowe? W skali od jeden, od jeden, od, no może być od zera, jak jest zero.
W skali od zera do dziesięciu?
Jak oceniasz na zero.
To w sumie dziewięć, bo jakby było dziesięć, to...
No cóż, cały ten film póki co, obejrzałem już trzy czwarte, jest jednym wielkim Q and A i co możemy zauważyć, jej takie dziwne, tak dziecinne można powiedzieć, trochę reakcje na pytania typu spicy, że wiecie, jak tam sprawy łóżkowe, jak są dla ciebie ważne, a ona e, robi <laughs> jakby trochę disowała Czuuxa czy coś.
Kim chciałbyś stać się na jeden dzień? Kim? Kimś. Aha, już rozumiem, rozumiem. Mną? Czy ogólnie babą?
Nie. Nie.
No kim byś się chciał stać? No powiedz.
Ptakiem.
Czemu? Bo chciałbyś żreć robaki i latać?
Bo, bo nie, bo mógłbym latać i sobie przylecieć wszędzie, gdzie chcę, do każdego, do, do okna i się patrzeć, co robią y, wszyscy <laughs> przez okno.
Nie wiem, która odpowiedź bardziej była dla mnie żenująca. Ta pierwsza, gdzie udawał kobietę, a potem się nie chciał przyznać, że chce być kobietą, jakby mógł być przez jeden dzień. Czy drugie, czyli to, że chciał być ptakiem. I nie dlatego, że chciałby być wolny, latać, zwiedzać kraje, czy cokolwiek, szybko się transportować, tylko dlatego, że chciałby podglądać ludzi przez okno. <laughs> No i co, poza tym nic z tytułu oraz miniaturki nie było, więc no straszne w sumie. W sensie straszne, jak bardzo on nie rozumie, że clickbaitowanie to jest taki bardzo szybki, okej, większy niż zazwyczaj e, natrysk, że tak to powiem, wyświetleń, ale długoterminowo to nie oddaje. Tym bardziej jak to jest clickbait na zasadzie, o wow, super, tyle dymów będzie i tak dalej, zdradziła mnie kobieta, wchodzisz w film, a to jest tą kobietą Q and A, nie? Jakby zawartość tego filmu jeszcze była jakkolwiek ciekawa czy coś, to może jeszcze by uratowało, ale w sumie to, no nie, to jest to najbardziej y, Typ clickbaitu. No i co? Po tym całym Q and A, czy cokolwiek to było, gdzie on y, ujawnił, że sprzedał tylko trzydzieści płyt z pięciu tysięcy y, wyprodukowanych, wrzucił film Rozdam wam za darmo pięć tysięcy moich niesprzedanych płyt. Y, gwiazdka, zobacz jak gwiazdka. On się zatrzymał na YouTubie w dwa tysiące szesnastym, przysięgam.
Mianowicie wpadłem na pomysł, że rozdam te wszystkie kilka tysięcy płyt dla was za darmo. Po prostu. Naprawdę jest dla mnie teraz bardzo ważny pokój ducha. Z artystycznego punktu widzenia będę się bardzo cieszył, jeśli ktoś by chociaż troszeczkę docenił albo mógł sprawdzić moją twórczość, przesłuchać tam płytę, zobaczyć jej wykonanie. Po prostu będzie to dla mnie stanowiło odpowiednie wynagrodzenie tej ciężkiej pracy, którą poświęciłem na nagrywanie tej płyty i ogólnie same tworzenie jej.
W sumie spoko. Z jednej strony spoko opcja, bo widać, że jakby mu zależy, żeby ludzie faktycznie to przesłuchali, e, więc spoko, widać, że włożył serce, no i kurde, kurde, szkoda mu pewnie, żeby to się zmarnowało jakkolwiek, tak? Ma pięć tysięcy płyt, nie wiem, gdzie on je w sumie daje, czy w pokoju, czy zrobił sobie z tego łóżko i dał matrasa, no czy jak. E, no i chce je rozdać, tak? Więc to spoko, jak najbardziej bardzo fajna inicjatywa, ale z drugiej strony, e, jakbym miał się przyczepić, to wygląda strasznie desperacko, nie? To wygląda jak na zasadzie, o, macie moją płytę, macie, przesłuchajcie, daję wam za darmo. Za chwilę on powie jeszcze, że przyjedzie do tych ludzi, do miasta i będzie rozwoził po domach te płyty, tylko żeby przesłuchali, więc to taka trochę desperacja, e, ale z drugiej <laughs> strony spoko, no.
Nie chcę z tego żadnych pieniędzy. Jedynie co to nagram z tego filmiki, jak rozdaję te płyty, a hajs z reklam na tych filmikach po prostu pójdzie na poczet paliwa, żeby dojechać do was. Ale teraz się pewnie zapytacie, jak to zrobię. I właśnie teraz bardzo mi musicie wy pomóc, ponieważ bardzo was o to proszę, żebyście napisali w komentarzach, do jakiego miasta mam przyjechać.
Kurde, teraz ludzie by mogli trollować mu na przykład napisać, żeby, nie wiem, jechał do Gołdapu, bo z tego co mi wiadomo, on jest chyba z dołu Polski, e, <laughs> więc by musiał całą Polskę przejechać. <laughs> Nie wiem, CZUUX, no kurde, jak już mówiłem, wydaje mi się, że content z jakby rozwożenia płyt mało ludzi będzie interesować i tak realnie patrząc i w sumie troszeczkę ci doradzając, wydaje mi się, że to, to by się nie opłaci i ten AdSense prawdopodobnie nawet dziesięć kilometrów przejechane autem nie, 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 roz, nie wypłaci.
Wybiorę kilka miast, które będą miały najwięcej polubień. Wiecie, o co chodzi, komentarzy, które będą miały najwięcej lajków. I do
Okej, muszę, wybacz. <laughs>
tych miast przyjadę. Bardzo ważne, żebyście śledzili na Instagramie mnie. Nie musicie tam followować ani nic, tylko kwestia tego, że ja tam będę potem dopinał szczegóły.
Dobra, bo mi się już czepianie się wszystkiego odpaliło i chciałem powiedzieć, że no, śledźcie mnie na Instagramie, to oznacza śledźcie, czyli follow, a on potem mówi nie followować mnie, no to w końcu mają cię followować, czy mają cię nie followować, czy mają się śledzić, czy mają cię nie śledzić, wybierz w końcu, ale dobra. E, pod koniec jeszcze jakąś tam historię opowiada, którą w sumie słuchałem w tle, podczas gdy grałem w tego Fall Guysa, co widzicie w moim tle, więc nawet była w sumie w miarę interesująca. Zobaczymy, jakie będą kolejne jego ruchy. Proszę, CZUUX, nie rób ruchy desperacji, skoro tak bardzo źle na ciebie działają. Yy, I jakby Rób to, co ci się tam podoba, ale będzie ciężko, biorąc pod uwagę, jak bardzo chyba liczysz na to, że będziesz się w stanie utrzymać z tego. Ja bym w ogóle na miejscu Czuuxa sobie chwilę posiedział, pomyślał, co bym chciał robić i jeżeli tego YouTube'a serio tak bardzo chce robić, to może założył nowy kanał, bo wydaje mi się, że, że to, to by był dobry krok chyba. No, dobra, ja się z wami żegnam, widzowie, oglądajcie do końca i zostawcie suba, zostawcie lajka i pamiętajcie, yy, nie wiem, nie wiem, co macie pamiętać. <laughs> Na razie.